Wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się, a wszystko, co znałeś, twoje miasto, twoja rodzina, twoja codzienność, zaczyna drżeć u podstaw. Nie od trzęsienia ziemi, nie od bomby, od czegoś znacznie głębszego, od duchowej burzy, która właśnie się rozpętała. To nie są brednie nawiedzonych ludzi. To nie jest kolejna teoria spiskowa dla naiwnych. To Matka Boża pełna bólu i miłości, objawiająca się w naszych czasach z pilnym przesłaniem. I nie mówimy tu o starych przepowiedniach z wieków minionych. Mówimy o wydarzeniach, które dzieją się tu i teraz. Maryja mówi wyraźnie, świat wkrótce pogrąży się w konflikcie, który nie będzie miał granic. To będzie coś, czego ludzkość jeszcze nigdy nie doświadczyła. I nie przyszedłem tobie tego opowiedzieć, żeby cię przestraszyć. Mówię tobie to, bo trzeba się przygotować, zanim będzie za późno. Objawienia Matki Bożej trwają i są coraz częstsze, nie bez powodu. To wołanie z nieba. Nie dlatego, że Bóg chce nas karać, ale dlatego, że daje nam ostatnią szansę, byśmy się opamiętali. Bo ten świat, który dzisiaj znamy, rozpadnie się szybciej, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. I tu dochodzimy do rzeczy najważniejszej. Polska. Tak, nasz kraj. To nie przypadek, że to właśnie do Polaków Maryja kieruje jedno z najbardziej poruszających i precyzyjnych ostrzeżeń. Bo to, co ma się wydarzyć, dotknie nas bezpośrednio, ale nie po to, by nas zniszczyć, tylko po to, by nas ocalić, jeśli posłuchamy. To nie bajka dla dzieci, to nie legenda. To wołanie matki do swoich dzieci, zanim przyjdzie burza. Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum osiem słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Włochy. Mała miejscowość, o której jeszcze kilka lat temu nikt poza okolicznymi mieszkańcami nie słyszał. Trevignano Romano. Położone nad spokojnym jeziorem Bracciano, wygląda jak każde inne senne włoskie miasteczko. Ale właśnie tam od roku dwa tysiące szesnastego dzieje się coś, co wstrząsa sumieniami ludzi na całym świecie. To w tym miejscu Matka Boża zaczęła się ukazywać i nie raz, nie dwa. Objawienia trwają do dziś, a każde z nich niesie ze sobą coraz silniejsze ostrzeżenia, coraz bardziej konkretne, coraz trudniejsze do zignorowania. Na początku nikt nie przypuszczał, że to się wydarzy. Gisela Cardia, zwykła kobieta, żona, matka. Pracowała jako gospodyni domowa, żadna mistyczka, żadna teolożka. Po prostu zwyczajna osoba jak ty czy ja. Urodziła się w Niemczech, ale mieszka we Włoszech. I pewnego dnia zaczęła widzieć i słyszeć Matkę Bożą. Na początku myślała, że to coś osobistego, może wewnętrzne przeżycie. Ale potem przyszły kolejne objawienia. Z czasem przekaz zaczął być niezwykle konkretny. Nie ogólne słowa, nie symboliczne wizje, ale daty, wydarzenia, nazwy. I co najważniejsze, to, co mówiła Maryja, zaczęło się spełniać. I to nie po dekadach, nie po stu latach, ale po tygodniach, miesiącach. Gdy Matka Boża ostrzegała przed epidemiami, te wybuchały. Gdy mówiła o napięciach między państwami, wojny wybuchały dokładnie tam, gdzie zapowiadała. I właśnie dlatego każde kolejne objawienie traktowane jest coraz poważniej. Nie chodzi o emocje, chodzi o wiarygodność. I jeśli dotąd miałeś wątpliwości, czy to wszystko jest prawdziwe, to posłuchaj dalej. Bo teraz dochodzimy do przesłania dla Polski, które nie tylko przeraża, ale daje też niespotykaną nadzieję. To, co usłyszała Gizella podczas jednego z porannych objawień, było jak cios w serce. Maryja ukazała się jej z twarzą pełną bólu, ale to nie był zwykły smutek. To był matczyny żal, jakiego nie da się opisać słowami. W jej oczach było coś, czego Gisela, mimo wielu wcześniejszych objawień, nigdy wcześniej nie widziała. Głęboka, nagląca powaga. Maryja zaczęła mówić łamiącym się głosem: Moje ukochane dzieci, przychodzę do was, ponieważ czas miłosierdzia zbliża się ku końcowi. Zobacz, to nie była groźba. To nie było będziecie ukarani, bo jesteście źli. To było wołanie zatroskanej matki, która wie, że zegar dobiega końca i nie chce, by jej dzieci zostały zaskoczone przez burzę. A potem powiedziała coś, co powinno nami wszystkimi wstrząsnąć. To, co przez tak długi czas było odległym ostrzeżeniem, teraz nadchodzi z prędkością, której mało kto jest świadomy.
Nie mówimy tu o wojnie w jednym kraju, o konflikcie, który nas ominie. Maryja mówi wprost, to będzie wojna, która obejmie cały świat. Jak ogień, jak pożar, który nie zna granic. Miasta runą w gruzach, rodziny zostaną rozdzielone, a wszystko, co dziś uznajemy za bezpieczne, może zniknąć w kilka godzin. Narody, które dziś czują się bezpieczne, poznają grozę we własnych granicach. Kwitnące miasta zamienią się w ruiny. Rodziny zostaną rozdzielone siłą. To nie są słowa dla podbicia emocji. To ostrzeżenie, które brzmi dziś bardziej aktualnie niż kiedykolwiek. Maryja zapowiedziała, że wiele państw przestanie istnieć. Inne zostaną tak zniszczone, że będzie trzeba od nowa narysować mapę świata. A jeśli świat się nie nawróci, jeśli ludzie nie posłuchają jej wołania, trzy czwarte ludzkości może zostać unicestwione. To, co nadchodzi, przewyższy grozą wszystko, czego ludzkość dotąd doświadczyła. I wiesz, co jest najważniejsze? Ona nie mówi tego, żeby nas przerazić. Ona mówi to, żebyśmy się przygotowali. Bo prawdziwa matka nie pozwoli, by jej dzieci zginęły z zaskoczenia. Ona bije na alarm. I nie robi tego od wczoraj, robi to od lat. Tylko czy my jej słuchamy? W tym objawieniu wydarzyło się coś, co nie zdarza się często. Matka Boża zaczęła mówić o Polsce, ale nie ogólnie. Nie w pięknych słowach pełnych symboli. Bardzo konkretnie, bardzo wyraźnie. I z miłością, jaką można mieć tylko do kogoś wyjątkowego. Powiedziała, a teraz muszę powiedzieć coś bardzo konkretnego o ziemi, którą noszę w sercu w sposób szczególny. O Polsce. I jeśli myślałeś, że to kolejne poklepanie po plecach, to nie. To była zarówno przestroga, jak i obietnica, bo to, co Matka Boża zapowiedziała, może budzić niepokój. Obce wojska będą maszerować przez terytorium Polski. Armie przemieszczające się ze wschodu w stronę zachodniej Europy przejdą przez wschodnie i północne regiony Polski. Brzmi przerażająco? Tak, bo mówimy o sytuacji, w której na naszej ziemi staną obce żołnierskie buty, na naszych drogach pojawią się wojskowe kolumny, a nad naszymi miastami na chwilę zawisną nie nasze flagi. Ale właśnie wtedy padły najbardziej niezwykłe słowa tego objawienia. Bo Maryja powiedziała coś, co wywraca wszystko do góry nogami. Zrozumcie jedno bardzo jasno. Te wojska tylko przejdą. Przemkną przez Polskę, jak podróżny przechodzi przez most. Dotkną jego powierzchni, ale nie zdołają naruszyć jego konstrukcji. I dodała, że Polska będzie jak święty korytarz, specjalne przejście, przez które siły będą się przemieszczać, ale nie będą w stanie dokonać tego samego spustoszenia, jakie spotka inne narody.
To tak jakby Bóg postawił nad Polską niewidzialną rękę ochrony. Jakby historia naszego narodu, pełna cierpienia i ofiary, wyprosiła dla nas ten szczególny los. Ale nie łudźmy się, to nie znaczy, że nie będzie lęku, że nie będzie trudnych chwil, że nie usłyszymy huku, że nie zobaczymy kolumn wojsk, ale różnica będzie ogromna, bo my, jako naród, nie zostaniemy złamani. Duch Polski pozostanie nienaruszony. To nie metafora, to nie poetycka wizja, to proroctwo. I pytanie nie brzmi, czy to się wydarzy, tylko czy my jesteśmy gotowi, by to zrozumieć i właściwie odpowiedzieć. Zadałem sobie wtedy pytanie, dlaczego właśnie Polska? Dlaczego w świecie pełnym chaosu to właśnie nasz kraj ma być tym świętym korytarzem? I wiesz co? Matka Boża odpowiedziała. To nie przypadek, to owoc naszej przeszłości. Maryja powiedziała jasno, że każda łza, która spadła z oczu polskich męczenników, każda modlitwa wypowiedziana szeptem w komunistycznych celach, każda rodzina, która wolała ubóstwo zamiast zaprzeć się Chrystusa, to wszystko zbudowało duchową tarczę nad Polską. I ta tarcza dziś wciąż działa. Każda łza przelana przez polskich męczenników, każda modlitwa wyszeptana w komunistycznych więzieniach, każdy akt wiary zachowany w czasie nazistowskiej okupacji, wszystko to stworzyło duchowy skarb, który teraz stanie się tarczą ochronną nad tym narodem. Zobacz, to nie są piękne słowa dla pokrzepienia. To konkretna przyczyna ochrony, jaką Matka Boża zapowiada dla naszego narodu. Poprzednie pokolenia zapłaciły cenę. I nie były to tylko daty w podręcznikach. To były zniszczone kościoły, które odbudowano, to byli kapłani bici i więzieni, a mimo to wiara nie umarła w domach. To były rodziny rozdzielone siłą, ale mimo wszystko przechowujące chrześcijańskie wartości w sercach. To wszystko, te ofiary, te wybory, ten opór wobec zła, to kapitał duchowy, który teraz może ochronić nas. Ale i tu właśnie pada najważniejsze zastrzeżenie. Ta ochrona nie jest bezwarunkowa. To nie jest magiczna tarcza, którą można mieć bez wysiłku. To nie jest dziedzictwo, które działa automatycznie. Matka Boża mówi z matczyną powagą, Polska będzie chroniona tylko wtedy, jeśli dzisiejsi Polacy pozostaną wierni. Jeśli będą czcić ofiarę swoich przodków, jeśli będą bronić swoich chrześcijańskich rodzin przed współczesnymi atakami, jeśli nie będą się wstydzić żyć zgodnie z wartościami, których ich ojcowie bronili własnym życiem, wtedy doświadczą ochrony, która dla świata będzie wyglądała jak cud. To nie polityka, to nie strategia militarna, to duchowa rzeczywistość, która działa tylko wtedy, gdy żyjemy prawdą.
Nasz naród ma szansę być chroniony, ale warunkiem jest to, co zrobimy dzisiaj, teraz, w naszych domach, w naszych decyzjach, w naszych sumieniach. Tarcza została zbudowana, ale to my musimy ją podtrzymać. I właśnie tu zaczyna się największe niebezpieczeństwo. Nie czołgi, nie armie, nie wojna fizyczna. Matka Boża pokazuje coś znacznie podstępniejszego, coś, co rozsadza narody od środka, pokusy dwudziestego pierwszego wieku. Bo prawda jest taka, że Polska nie zostanie zaatakowana tylko militarnie. Polska będzie kuszona, krok po kroku, powoli, cicho, bez huku dział, ale z hukiem ideologii, z miękkimi słowami i środkami przekazu, które będą uderzać dokładnie w naszą tożsamość. Maryja mówi wyraźnie, będą was przekonywać, że bycie katolikiem to zacofanie. Już to słyszysz, prawda? Że jesteś nienowoczesny, za bardzo wierzący, nieprzystający do dzisiejszego świata. Powiedzą wam, że obrona tradycyjnej rodziny to nietolerancja. Brzmi znajomo? Bo właśnie teraz media, systemy edukacji, celebryci i politycy próbują nam wmówić, że wiara i rodzina to przeszkody w postępie. Sprawią, że wierność wartościom chrześcijańskim będzie wyglądać jak przeszkoda w rozwoju. I co najbardziej przerażające, nie tylko wrogowie Kościoła będą tego próbować. Maryja mówi wprost, użyją mediów, edukacji, nacisku ekonomicznego, a nawet niektórych, którzy będą się nazywać chrześcijanami. Tak, będą i tacy, którzy nazwą się wierzącymi, a będą prowadzić ludzi na manowce. Będą mówić, nie przesadzaj z tą wiarą, nie trzeba aż tak radykalnie, trzeba iść z duchem czasu. I to właśnie wtedy, mówi Maryja, Polacy muszą pozostać niezłomni. Muszą stanąć jak mur. Jak przodkowie, których ofiary dziś dają nam szansę na ocalenie. Bo pokusa kompromisu, wygody, świętego spokoju będzie potężna. Ale to właśnie odporność na te pokusy zadecyduje, czy duchowa ochrona się utrzyma. Tu nie chodzi o wielkie deklaracje. Chodzi o to, czy w codziennych decyzjach będziemy trzymać się prawdy. Czy będziemy bronić rodziny, mówić prawdę, nie wstydzić się modlitwy, sakramentów, krzyża w domu. To właśnie tu rozegra się prawdziwa bitwa, nie w polach, ale w sumieniach. I teraz, w całym tym ogromie grozy, niepewności i prób, Matka Boża mówi coś, co naprawdę porusza serce. Coś, co, mimo wszystkich ostrzeżeń, rozpala nadzieję. Bo jeżeli Polacy pozostaną wierni, jeśli nie dadzą się złamać, nie porzucą swojej wiary, nie sprzedadzą swojej duszy za święty spokój, to wtedy Polska otrzyma coś, czego nie da żadna broń, żadne państwo, żaden system. Polska zazna pokoju nadprzyrodzonego.
Zwróć uwagę, nie chodzi o pokój polityczny, nie chodzi o ciszę na froncie. Chodzi o wewnętrzną siłę, która sprawi, że nawet w najciemniejszych chwilach Polacy nie będą się chwiać. Gdy świat będzie płonąć, nasze serca będą stałe. Gdy inne narody będą pogrążone w chaosie, w Polsce będzie obecna duchowa równowaga. Ale Matka Boża wyjaśnia to bardzo jasno. Ten pokój nie oznacza braku cierpienia. To nie znaczy, że nie będzie trudnych chwil. One będą, ale będzie też pociecha. Nawet gdy przyjdzie ból, będzie również pewność, że nie są opuszczeni. To nie będzie spokój świata. To nie będzie cisza grobowa, to będzie pokój, który przychodzi z góry, z łaski, z wiary, z głębokiego przekonania, że Bóg i Jego Matka są z nami w środku burzy. Ochrona nie polega na braku cierpienia, ale na tym, by nie zostać przez to cierpienie zniszczonym. I to właśnie jest ta różnica. Inni mogą stracić wszystko, ale my nie stracimy duszy. Możemy zapłakać, ale nie utracimy nadziei. Możemy zadrżeć, ale nie upadniemy. Bo pokój, o którym mówi Matka Boża, nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz, ale od tego, co dzieje się w sercu. I jeśli serce jest przy niej, nie ma takiej burzy, która nas złamie. I właśnie tutaj Matka Boża dochodzi do najważniejszego punktu całego objawienia. Do sedna. Do tej prawdy, która, jeśli ją zrozumiesz, może uratować nie tylko twoje życie, ale twoją duszę i całą twoją rodzinę. Bo kiedy świat będzie się chwiać, kiedy ludzie będą szukać schronień, bunkrów, ucieczek, kiedy wszystko zewnętrzne zawiedzie, jest jedno miejsce, które nigdy nie zostanie naruszone. Jedynym prawdziwym miejscem ukrycia podczas nadchodzących prób jest moje niepokalane serce. I to nie jest symboliczna mowa, to nie jest poetycka figura. To realność duchowa silniejsza niż wszystkie czołgi świata. To schronienie, do którego zło nie ma dostępu. Ci, którzy schronią się w tym sercu, będą bezpieczniejsi niż gdziekolwiek na ziemi, bardziej chronieni niż w jakiejkolwiek ludzkiej twierdzy. Zrozum, to nie chodzi o fizyczne miejsce. Nie musisz pakować walizek, nie musisz uciekać za granicę. To serce Maryi jest tym miejscem, gdzie nie sięga żaden pocisk, żadna zaraza, żadna siła zła. Ale nie wejdzie tam nikt przypadkiem. Matka Boża mówi wprost, tylko ci, którzy się jej całkowicie oddadzą, z serca, z decyzji, z miłości, doświadczą tej ochrony. Ci, którzy całkowicie poświęcą się mojemu niepokalanemu sercu, którzy będą codziennie odnawiać to poświęcenie, którzy będą żyć pod moją matczyną opieką, doświadczą cudów, które przekroczą wszelką ludzką logikę.
I nie chodzi o puste rytuały. Chodzi o codzienne wybory, o różaniec, który staje się tarczą, o sakramenty, zwłaszcza spowiedź i Eucharystię, które są duchowym umocnieniem. O domy, które stają się małymi sanktuariami, gdzie jej imię jest wzywane codziennie z wiarą. Ataki będą spadać wokół, ale nie dosięgną moich poświęconych dzieci. Zarazy będą pustoszyć całe społeczeństwa, ale nie dotkną tych, którzy schronili się w moim sercu. Głód nawiedzi narody, ale ci, którzy mi zaufają, nie zaznają niedostatku. To tak, jakby istniała niewidzialna tarcza, mocniejsza niż stal, trwalsza niż mur. Dla tych, którzy codziennie odnawiają swoje zawierzenie. To nie magia. To żywa obecność matki, która chroni, prowadzi i nie pozwala, by jej dzieci zginęły w chaosie. Więc jeśli pytasz dziś, gdzie się schronić, odpowiedź już została dana. Nie w miejscu, w sercu, jej sercu. I kiedy już myślisz, że wszystko zmierza ku końcowi, kiedy obraz przyszłości wydaje się pełen grozy i walki, Matka Boża mówi coś, co zapiera dech, co budzi w sercu coś więcej niż tylko nadzieję, budzi dumę i odpowiedzialność, bo jej słowa nie kończą się na ostrzeżeniu. One prowadzą dalej, do przyszłości, która, jeśli pozostaniemy wierni, będzie należeć do Polski. Po okresie ucisku, kiedy pokój powróci na świat, Polska stanie się sercem duchowej odnowy Europy. Zrozum. To nie Watykan, nie Niemcy, nie Francja, nie Ameryka, ale Polska. Kraj, który przez wieki cierpiał, nie wyrzekł się Boga, nie sprzedał swojej duszy za komfort. Kraj, który pozostał wierny, nawet gdy wszystko krzyczało, żeby się poddać. To właśnie z tej ziemi, mówi Maryja, wyjdą nowi misjonarze, którzy poniosą wiarę tam, gdzie Europa ją utraciła. Z tej ziemi, która pozostała wierna, gdy inne porzucały wiarę, wyjdą misjonarze, którzy poniosą katolickie światło do narodów, które je utraciły. I wtedy Matka Boża mówi coś, co trzeba zapamiętać raz na zawsze. Polska stanie się w wieku dwudziestym pierwszym tym, czym Irlandia była w średniowieczu wyspą świętych, która zewangelizuje duchowo spustoszony kontynent. Zobacz to oczami duszy. Rodziny, które dziś wybierają więcej dzieci, więcej modlitwy, więcej poświęcenia, nie są zacofane. One budują nową przyszłość Europy. Ich dzieci, wychowane w wierze, staną się duchowymi lekarzami dla Zachodu, który dziś jest chory. Te polskie rodziny, które dziś wybierają posiadanie wielu dzieci i wychowywanie ich w wierze katolickiej, przygotowują ewangelizatorów, którzy na nowo przyprowadzą Europę do Chrystusa po burzy.
Czy to nie jest największe wyróżnienie, ale też największa odpowiedzialność? Bo ostatecznie nie chodzi tylko o ocalenie. Chodzi o przygotowanie pokolenia, które podźwignie innych z ruin. Polska ma być nie tylko chroniona, ma być źródłem odnowy. Tylko pytanie brzmi, czy już teraz wychowujemy naszych synów i córki jak przyszłych apostołów? Wszystkie te słowa, cała ta wizja przyszłości pełna zagrożeń, ale i łaski, prowadzą do bardzo konkretnego pytania: co ja mogę zrobić? Co moja rodzina może zrobić? I Matka Boża nie zostawia nas z niczym. To nie są tylko wzniosłe wizje, to są bardzo konkretne polecenia. Proste, ale potężne. Po pierwsze, poświęcenie rodziny jej niepokalanemu sercu. Nie chodzi o jednorazowy akt zapisany na obrazku. Chodzi o decyzję głęboką, świadomą. Pragnę, aby każda polska rodzina poświęciła się mojemu niepokalanemu sercu. To znaczy, oddaj swoje życie, swoje dzieci, swoje małżeństwo, swój dom pod jej opiekę. Tak, jakbyś wręczał jej klucz do drzwi z zaufaniem, z wiarą. Po drugie, codzienny różaniec, ale nie klepany bezmyślnie, nie odmawiany w biegu. To ma być modlitwa z serca, codzienna, wspólna, jak oddech. Odmawiajcie codziennie różaniec nie jako pusty zwyczaj, ale jako duchową broń przeciw siłom, które próbują zniszczyć wasz naród. Po trzecie, sakramenty, szczególnie spowiedź i Eucharystia, żeby nasze dusze były w stanie łaski, gotowe na to, co ma nadejść. Bo w godzinie próby nie uratuje cię pieniądz, znajomości, ani zapasy w spiżarni. Tylko czyste serce i obecność Boga w duszy. Chcę, abyście poważnie przeżywali sakramenty, zwłaszcza spowiedź i Eucharystię, aby wasze dusze pozostały w stanie łaski w czasie trudnych prób. Po czwarte, post. Tak, post w środy i piątki. To stary zwyczaj, który dzisiaj wraca z nową mocą, bo post oczyszcza, umacnia, broni, nawet jeśli świat tego nie rozumie. I wreszcie małe sanktuarium w domu. Przekształćcie swoje domy w małe sanktuaria. Niech w każdym mieszkaniu, w każdej rodzinie znajdzie się obraz Najświętszego Serca Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi. Nie jako dekoracja, ale jako punkt duchowego skupienia, źródło obecności Bożej. To nie są propozycje, to są duchowe instrukcje przetrwania. I nie chodzi tylko o ocalenie, chodzi o zbudowanie duchowego bastionu, który, gdy wszystko runie, zostanie nienaruszony. I właśnie teraz, nie za rok, nie po świętach, mamy to zacząć wprowadzać w życie. Bo Maryja nie mówi, co się stanie, jeśli, ale gdy. A wtedy lepiej być gotowym. Z różańcem w dłoni i zawierzeniem w sercu. I teraz musisz wiedzieć jedno.
Ta bitwa już trwa, ale to nie jest bitwa czołgów, rakiet, okopów i żołnierskich hełmów. Ta wojna toczy się w duszy, w twoim sumieniu, w twoich codziennych decyzjach. To duchowa walka. I choć zło krzyczy, grozi, robi wokół siebie dużo hałasu, to tak naprawdę nie może dotknąć tego, co najważniejsze, twojej duszy, jeśli jesteś z Bogiem. Bo Matka Boża przyszła nie tylko z ostrzeżeniem, przyszła z obietnicą zwycięstwa. Nie dla wszystkich, ale dla tych, którzy się jej zawierzą. Ostateczne zwycięstwo jest już zapewnione. Zło może hałasować, może przez jakiś czas wydawać się potężne, może nawet przemaszerować przez ziemię ze swoimi armiami, ale nie może dotknąć duszy tych, którzy schronili się w moim sercu. I właśnie teraz, w tej chwili, ty możesz odpowiedzieć. Nie musisz czekać na znak z nieba. Znak już przyszedł. Zrób pierwszy krok. Powiedz z serca: ufam Tobie, Maryjo. Napisz to w komentarzu: ufam Tobie, Maryjo. Nie po to, by zaliczyć jakiś gest, ale żeby Twoje słowo stało się świadectwem, Twoim zawierzeniem. A jeśli czujesz, że to, co usłyszałeś, poruszyło Twoje serce, udostępnij ten film. Nie dla statystyk, nie dla zasięgów. Udostępnij go, bo ktoś jeszcze potrzebuje to usłyszeć, zanim będzie za późno. I pamiętaj, to jeszcze nie koniec. W następnym odcinku pójdziemy dalej, jeszcze głębiej. Bo nie możemy teraz przestać. Zostań spokojem, tym prawdziwym, tym, który nie pochodzi z tego świata, ale z niepokalanego serca matki. I niech ten pokój zostanie w twoim domu, w twoim sercu i w każdej decyzji, jaką podejmiesz od dzisiaj. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.